Witamy Państwa bardzo serdecznie w poważnym programie muzycznym. Mamy marynarkę, więc żeby było wiadomo, że to jest poważny program. Drodzy Państwo, słuchajcie, coraz bliżej igrzyska w Soczi, ale również coraz bliżej rozdanie nagród Grammy, bo to już w tę niedzielę.
Witamy serdecznie w serwisie muzyczno-sportowym.
Dzień dobry, dzień dobry.
Otóż Vanessa-Mae, czyli znana skrzypaczka, która kiedy my byliśmy młodzi była znana, teraz jeszcze nie jest taka stara i może jechać na igrzyska właśnie do Soczi.
No i właśnie ta Vanessa-Mae wystartuje w slalomie gigancie, bo zakwalifikowała się normalnie i ja nie wiem, ona wystąpi w slalomie gigancie. Czy to jest fantastyczne? No niestety, no nie będzie to Majorka na nartach. No nie będzie.
Nie będzie też Johnny'ego Greenwooda na sankach.
Nie będzie. Nie będzie, ale za to Colin Greenwood powiedział na płycie.
Będzie na jabłuszku.
Tak. <laughs> Colin Greenwood zapowiedział, że Radiohead co prawda nagrał w zeszłym roku kilka kawałków w studiu.
Jest.
Uwaga kogo?
Kogo?
Uwaga kogo?
Kogo?
Jacka White'a.
That's racist.
Po pierwsze, Jack White ma studio, a po drugie, Radiohead nagrywali piosenki w studiu Jacka White'a.
No. Ale to źle to zapowiadasz. Co to znaczy, że będzie nowa płyta Radiohead, która pewnie będzie za darmo, albo za tyle, ile chcesz, tyle zapłacisz?
Tak.
I znowu przyjadą na koncert do Polski i będą segregować śmieci?
Tak.
Ja ci... Ale przyznasz, z ręką na sercu, dawaj.
Ja urodziłem się z chorobą genetyczną serca po prawej stronie.
Czy uważasz, szczerze, czy mógłbyś powiedzieć szczerze wszystkim ludziom, milionom ludzi, którzy to oglądają, że Radiohead jest w stanie nagrać znowu świetną płytę, która będzie tak dobra jak na przykład Kid A?
Mhm. Pewnie, że nie.
Zaprzeczeniem!
No, po prostu powiem tak.
No nikt nie wierzy, nikt nie wierzy.
Radiohead się zmienił. Radiohead się zmienił i nagrywał inne płyty.
Dużo lepiej radzi sobie moim zdaniem Thom Yorke w Atoms for Peace. Dużo lepiej, moim zdaniem. On tam jakoś fajnie i w ogóle solo ci gość, tak jak Jonny Greenwood był na Openerze w zeszłym roku, to miało więcej sensu niż znowu Radiohead.
To ty rób.
Dokładnie, taka będzie płyta! Taka będzie płyta, no.
No, ale ludzie doceniają.
Nie no. Ale żeby było pozytywnie zakończone, trzymamy kciuki. Naprawdę.
Ja wierzę, że to będzie dobra płyta, ale musi być za darmo, bo inaczej nie kupię.
Bo ja bym chciał. A ty czekasz, że jak będzie za darmo.
Nie. Powiem to, to jest śmieszne, bo ja jako fan Radiohead w sumie nie czekam na ten album.
O. Czyli jednak.
Bo wszystko to, co chcę od Radiohead już było.
Ale na koncert?
Też nie pojadę.
Mówiłem na samym początku, w niedzielę, w tę najbliższą niedzielę, 26 stycznia odbędzie się rozdanie nagród Grammy.
Czego?
Grammy to statuetki będą, wiesz, najlepszy, kto jest najlepszy w muzyce, kto teraz zasługuje.
I co jest fantastyczne, nominowani są m.in. Beata Kozidrak z Bajmu, Maryla Rodowicz również jest nominowana oraz nie jest nominowany Mrozu.
Tak. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Właśnie, że nikt się tego nie spodziewał.
Tak.
To jest w Grammy fantastyczne, że nikt się nie spodziewał, że Beata Kozidrak w ogóle dostanie nominację, mimo że w Grammy nawet nie ma nominacji. Oni zrobili wyjątek specjalnie dla nich i dostali nominację. No, niestety nic z tego, co powiedzieliśmy, nie ma pokrycia w prawdzie.
Ale spoko, faktycznie w przyszłym odcinku 2 w 1 na pewno będziemy mówili o tych, którzy wygrali najwięcej statuetek, o tych, tak jak Jay-Z, kiedy on wygrał, to sobie nalał jakiegoś brandy chyba starego, czy jakiegoś koniaku i pił z tego gramofoniku.
Mhm. Wie pan co, ja nie wiem, oni to...
Ja chcę to zobaczyć faktycznie.
A to inne pieniądze tam są.
Wiesz, co jest fajne w Grammy? W Grammy jest jedna fajna rzecz. Jest fajniejsze niż Video Music Awards. Bam, dziękuję. Inaczej, czy masz swój typ, kto może zgarnąć najwięcej statuetek? Może albo Justin.
Daft Punk. Albo Robin Thicke.
Robin Thicke.
Pharrell Williams mógł dostać za Happy.
Też by mógł dostać, który jest nominowany w ogóle do Oscara. O tym mówiliśmy, że to jest mega kozackie, że taka piosenka faktycznie jest nominowana do Oscara.
No.
Ale odnośnie jeszcze Grammys i samej ceremonii, to nawet jeżeli nie będziecie mogli jej zobaczyć, ponieważ w polskiej telewizji to nie jest transmitowane, to później gdzieś w internecie warto poszukać, żeby znaleźć retransmisję, bo będą grały kozackie zespoły.
Mhm.
Bam!
Będzie Dave Grohl, Queens of the Stone Age, będzie Fleetwood Mac.
Paul McCartney z George'em Harrisonem, czy Metallica, albo nawet To Get Like Daft Punk.
No. Potraktujcie Grammy jako taki fajny koncert znanych zespołów i przy okazji, tak, i przy okazji możecie sobie zobaczyć, kto wygrał.
Za darmo.
Obejrzyjcie Grammy. Warto. Nie wiem, czy słyszeliście, ale na OWF-ie będzie Pixies, będzie Kasabian, będzie Snoop Dogg, a będzie nawet Bring Me The Horizon.
<laughs> Okej.
A jeśli już będziecie się wybierać na OWF, to pamiętajcie, że jak jesteście abonentem sieci Orange, albo po prostu macie telefon sieci Orange, to wysyłacie SMS-a o treści OWF pod numer 693 i macie 15% rabatu.
Żeby zobaczyć takie gwiazdy jak Queens of the Stone Age.
Oczywiście, jeszcze Queens of the Stone Age, Florence and the Machine, David Guetta i nawet Kings of Leon.
Oczywiście. Ale rzeczywiście i nawet my będziemy.
No. To mamy dobry temat. Mamy dobry temat, ja się cieszę, że zostawiliśmy go sobie pod koniec. Super. Słuchajcie, idzie nowa edycja Must Be The Music.
Mhm.
Co w nowej edycji Must Be The Music?
O, zmienia się jury.
Zmienia się jury, no ale będzie Kora.
No, będzie.
To wszystkich cieszy, bo Kora jest spoko i wszyscy lubią Korę.
A kto jeszcze będzie?
No, będzie na przykład Lech Wałęsa. Nie, nie będzie Lecha Wałęsa, ale będzie ktoś bardzo podobny do Lecha Wałęsy. Piotr Rogucki, wokalista i lider zespołu Koma, będzie w jury Must Be The Music.
I teraz wszyscy fani Komy jako alternatywnego zespołu, który mówi prawdę i oświeca młodzież polską, niech zakrzykną. Co?
Można by zapytać, po co panu Roguckiemu wąs?
Wiecie, co będzie w tym roku?
Najnowszy film Davida Finchera, który nazywa się po angielsku Gone Girl.
Czyli dziewczyna, która poszła. Nie ma jej. Była, ale nie ma.
Girl, where are you?
She's gone.
She's gone. <laughs>
No i właśnie to jest tytuł Gone Girl. Muzę do tego filmu będzie robił nie kto inny jak Trent Reznor i Atticus Ross. I co? To już trzeci raz z Davidem Fincherem, dokładnie trzeci raz. Za muzykę do Social Network Trent Reznor i Atticus Ross dostaje Oscara.
No właśnie, i to jest właśnie przykład tego, że nie zawsze jest sprawiedliwość na świecie, prawda?
No ty. Właśnie, ja chciałem powiedzieć inaczej.
<laughs> Nie, była...
Że to...
Nie.
I to tylko pokazuje, że to nie jest taka niszowa muzyka, tylko po prostu ludzie ją doceniają.
Tak. Tylko po prostu cicha. Po prostu taka cicha.
17 marca, czyli już tuż, tuż, za półtora miesiąca będzie nowa płyta George'a Michaela. Wszyscy się cieszą, no bo przecież to jest osoba, która napisała najlepszą kolendę na świecie.
<laughs> Ale nie będzie na tej płycie żadnych kolęd, mają być tam nowe utwory jego autorskie, ale mają być tam też covery, a co ludzie najbardziej lubią, to właśnie te piosenki, które już znają.
Nie.
I to samo też zrobił Bruce Springsteen, wydając przecież płytę High Hopes, o której niedawno mówiliśmy.
Dokładnie. Płyta będzie się nazywać Symfonika, wypatrujcie w sklepach, 17 marca trafi na półki. A tak w ogóle to widziałem wywiad z ludźmi na ulicy, taką sondę uliczną w Polsce.
Super. Ale w Polsce czy w Stanach? W Polsce.
Która jest twoja ulubiona kolenda? I ludzie mówili w większości wypadków Last Christmas.
Last Christmas. Ej, ale sam lubisz ten kawałek.
Uwielbiam, ale jak mnie ktoś zapyta, którą pastorałkę lubisz najbardziej, to nie powiem Last Christmas. To już wszystko w tym odcinku, 2 w jednym. Widzimy się kiedy, drodzy widzowie? No kiedy się widzimy?
Widzimy się jutro.
Tak?
Nie, widzimy się oczywiście za tydzień i będziemy mówić między innymi o tym, co się w Grammy wydarzyło i dlaczego Dawid Podsiadło nie dostał, dlaczego Fismol nie dostał.
Dziękuję bardzo. Polecamy również waszej uwadze wideoblog Wdowy. Jest na orangemusic.pl.
A, no właśnie, tam o gender u muzyków, u Stasiaka głównie.
Tak, i ogólnie bardzo fajny program. Na orangemusic.pl znajdziecie też inne rzeczy, też możecie obczaić.
Znajdziecie nas. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.
Pa, pa.